Dzisiaj tym tematem naszego spotkania, które pierwotnie miało się odbywać w terenie, ale aura no nie sprzyja, jest budowa dróg dofinansowanych z Polskiego Ładu, Gostomie, okolice, do granicy powiatu, również droga gminna Skornego, no można powiedzieć cały zespół, kompleks dróg, łącznie to ponad 14 milionów złotych, 14 milionów 250 tysięcy dofinansowania z Polskiego Ładu. Ale to nie tylko to, bo to chociażby modernizacja, termomodernizacja, przebudowa szkoły w Dziemianach, to kolejne 6 milionów. Tak patrzyłem i starałem się sobie podsumować to, co w ostatnich latach z tych programów rządowych do powiatu, nie tylko w sensie jednostki administracyjnej, czyli do powiatu i do gmin na terenie powiatu wpłynęło. I tak jeżeli dosumujemy Polski Ład, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych i program budowy dróg, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, to razem to jest około 250 milionów złotych. Ćwierć miliarda, czyli taka no już bardzo duża inwestycja w teren powiatu. Jestem przekonany, że to już teraz mieszkańcy zaczynają dostrzegać, no może nie w taki dzień jak dzisiaj, kiedy wszystko zasypał śnieg, ale w taki dzień, kiedy te drogi i inne inwestycje widać, no a za 2-3 lata, kiedy te procesy inwestycyjne będą już wykonane, tak będzie dalej, ale nie zwalniamy tempa, przed nami kolejne rozdania, więc myślę, że w najbliższym roku jeszcze będzie okazja, żeby też mówić o tych inwestycjach, nie tylko już zrealizowanych, ale też tych, które dopiero będą realizowane.
Dzisiejsze spotkanie miało na celu podsumowanie pierwszej edycji Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznej Polski Ład. Zrealizowaliśmy 4 odcinki dróg na terenie powiatu kościerskiego, miejscowość Gostomie, z Gostomie do Owśnic, odcinek w kierunku do gminy Stężyca oraz odcinek z Dziemian do Piechowic. To było w ramach jednego wniosku. Otrzymaliśmy 14 milionów 250 tysięcy złotych. Po przetargu kwota wynosiła 16 milionów 700 tysięcy i otrzymaliśmy również w ramach tych środków 75 tysięcy z lasów państwowych, dokładnie z Nadleśnictwa Kościerzyna, na realizację inwestycji na odcinku Gostomie do Owśnic, ponieważ tam po dwóch stronach mamy lasy państwowe i udało się to też pozyskać. I tak jak dzisiaj wspomniałam na tej konferencji, to jedna z najważniejszych inwestycji roku 2022. Szkoda tylko dzisiaj, że aura przeszkodziła nam w pokazaniu tych odcinków dróg, ale mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że zarówno mieszkańcy, jak i firmy, które swego czasu dołożyło 1/3 wartości projektu, a znajdują się na terenie I na obrzeżach Gostomia i właściwie wszystkie zajmują się jednym profilem produkcyjnym, czyli wydobyciem żwiru. Dzisiaj są zadowolone, że nie jeżdżą już po drodze szutrowej, która co chwilę się rozjeżdżała, chociażby ze względu na duży tonaż samochodów ciężarowych. Dzisiaj mamy podbudowę, tak jak drogi ekspresowej, o szerokości 6 metrów i właściwie myślę, że co najmniej na 15-20 lat ta droga będzie służyła mieszkańcom, firmom, turystom, bo to jest taki idealny bypass między Stężycą a wyjazdem w miejscowości Korne na 20, więc zaczyna być to też taki lekki szlak turystyczny i skrótowy. To wszystko powoduje, że była to dobra decyzja Zarządu Powiatu Kościerskiego przy przyzwoleniu w 100% Rady Powiatu Kościerskiego, aby zrealizować tą dużą inwestycję na 4 odcinkach.
To oczywiście pieniądze rządowe spływają i na teren województwa pomorskiego, i do powiatów, i do gmin. Chcę powiedzieć, że wczoraj, czyli w czwartek, pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda podpisał ustawę budżetową na 2023 rok. W ramach budżetu oczywiście są przeznaczone też środki na cały rozwój infrastruktury. Oczywiście dobrze by się stało, żeby pieniądze z KPO spłynęły do Polski i wspomogły budżet, bo można by było zrobić tych inwestycji dużo więcej. Niemniej cieszymy się dzisiaj, że otwieramy kolejne inwestycje, które wykonał powiat, które wykonały gminy. To służy mieszkańcom, to służy rozwojowi naszego powiatu. To są informacje, o których mówi pan wojewoda, że to był rząd ponad 250 milionów złotych na fundusze te drogowe związane z drogami gminnymi, powiatowymi, a bardzo się cieszę, że również do programu drogi wojewódzkie zostały wprowadzone, bo w obecnej sytuacji to drogi gminne i powiatowe są w o wiele większej kondycji, że tak powiem, nawierzchni i stanu. Są dużo, dużo lepsze niż drogi wojewódzkie. Ja, korzystając tutaj z tej okazji, chcę powiedzieć, że o drogę wojewódzką 221 walczę nieustannie. Napisałem kilka interpelacji jako radny Sejmiku Województwa Pomorskiego i mam nadzieję, że ona będzie w przyszłym roku realizowana. Wszak gminy Kościerzyna i Nowa Karczma zadeklarowały się wniesienie wkładu własnego pod tą inwestycję. Także tutaj połączenie lokalnych samorządów razem z samorządem województwa pomorskiego powinien dać dobry efekt i żebyśmy wreszcie po drodze 221 mogli jeździć normalnie. Ale to też są rządowe pieniądze. Rząd polski również prowadzi na terenie województwa pomorskiego kilka bardzo ważnych strategicznych inwestycji.
Prowadzi i zakończył, tak? Chociażby przekop Mierzei Wiślanej, tak? Chociażby modernizacja linii kolejowej 201, która się rozpocznie niebawem. A to jest bardzo ważna inwestycja, jeżeli chodzi o połączenie Bydgoszczy poprzez Kościerzynę do Trójmiasta. Mówimy o trasie kaszubskiej, tak, która została oddana do użytku i mieszkańcy od Słupska do Trójmiasta mogą się teraz poruszać w bardzo dobrych warunkach. No i mówimy o ostatniej naszej inwestycji, bodajże chyba półtora miesiąca temu pan minister Adamczyk był w Małkowie, to jest koło Żukowa. Została rozpoczęta budowa obwodnicy metropolitalnej. Dla nas Kościerzaków, dla mieszkańców powiatu kościerskiego niezmiernie ważna inwestycja, bo pozwoli ona, jadąc od strony Kościerzyny, wbić się, przepraszam za określenie, ale wjechać na obwodnicę metropolitalną w Glinczu i stamtąd na obwodnicę trójmiejską, na A1, na trasę S7 do Warszawy. Także świetna informacja i to nie są jakieś tam plany dalekie, tylko ta inwestycja zostanie zakończona w 2025 roku, także za 2 lata.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo, chciałem dzisiaj zaprezentować tę część inwestycji, którą niektórzy nazywają obwodnicą zachodnią miasta Kościerzyna. Tę część zrealizowaną przez gminę Kościerzyna, tak jak pan minister zauważył, ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, to jest kwota 3 miliony złotych. Z tego miejsca też chciałbym raz jeszcze tutaj za pośrednictwem pana ministra podziękować panu premierowi za te środki, bo to są ważne środki, dzięki którym tą inwestycję udało się zrealizować. Całkowity jej koszt to 6 910 322 zł, tak jak jest na tej prezentacji pokazane, czyli z budżetu gminy kwota ponad 3 900 000 złotych. To jest o tyle ważna inwestycja, że teren, o którym mówimy, to jest tak zwany teren żwirowy. Ci, którzy tutaj mieszkają na co dzień, wiedzą, co to znaczy. Tam jest wiele żwirowni, które dostarczają żwir <clears throat> do różnych miejsc na terenie województwa pomorskiego koniecznych i potrzebnych, również do tych budowy dróg, o których mówimy. I nie ukrywam, że ten pomysł się rodził od wielu lat, natomiast zostaliśmy, że tak powiem, w pewien sposób, nie chcę powiedzieć przymuszeni, ale zmobilizowani tutaj przez powiat kartuski, przez gminę Stężyca, która w pewnym momencie chciała zablokować drogę dojazdową powiatową w kierunku Stężycy. No i odbyło się spotkanie, pokłosiem tego spotkania, na którym uczestniczyła pani starosta również, była wspólna nasza decyzja, że wspólnie z powiatem wykonamy ten odcinek drogi, my, czyli gmina Kościerzyna na swoim gminnym odcinku, a starostwo na odcinku powiatowej. Dodam tylko, że w pobliżu tej drogi oprócz kilku kopalni znajduje się też duży zakład produkcji betonowej, słupy żelbetowe, ale też konstrukcje żelbetowe. To jest firma Elbud w Olśnicach, której ta droga również bardzo służy, bo to jest, oprócz tego, że dotyczy ona wywozu żwiru i tego wszystkiego, co tam jest produkowane, to jest też najkrótsza droga dojazdowa z powiatu kościerskiego w kierunku powiatu chojnickiego i bytowskiego. Przepraszam, kartuskiego. Tak. No nie, z Kartuz, z Kartuz przez powiat kościerski do powiatu chojnickiego i bytowskiego. I nie tylko korzystają, oczywiście ona została zbudowana pod kątem przejazdu ciężkich pojazdów, ale tam bardzo wielu korzysta, bardzo wiele osób prywatnych. Co ważne, ona też udrożniła ruch z miejscowości Gostomie. Tutaj mamy pana sołtysa z miejscowości Gostomie. Gostomie, no to jest takie właśnie miejsce, gdzie tych żwirowni było najwięcej i ludzie często mówili, no dobrze, ale co my z tego mamy? I też był taki jeden z warunków rozwoju kolejnych terenów żwirowych, że mieszkańcy mówią, dobrze, wyrazimy zgodę pod warunkiem, że ta droga zostanie wykonana, że zostanie wykonany odcinek chodnika na całej długości, ale no, pewno o tej części powiatowej, jak pani starosta dojedzie, to pani starosta opowie. Ja tylko chcę dodać, że w pewnej części też do tego projektu dołączyły się wszystkie firmy żwirowe, szczególnie jeżeli chodzi o wykonanie projektu drogowego, bo one dołożyły połowę kosztów projektu drogowego. I to też warto zauważyć, że ta ich inicjatywa była, oni się z niej wywiązali. Ja tylko dodam, że w przypadku gminy Kościerzyna pokłosiem budowy tej drogi jest też przekazanie w formie darowizny przez te firmy żwirowe kolejnych środków w różnych formie, w formie płyt jumbo, w formie klińca czy w formie środków finansowych na utrzymanie dróg gminnych, bo nie ukrywam, że przy tej budowie drogi, też przy budowie nie tylko tej drogi, ale też przy budowie drogi DK20, no nasze drogi gminne <clears throat> zostały no, w sposób taki bardziej niż to standardowe użytkowane, no i też zużyte i dzięki tym środkom też mogliśmy jakby przywrócić ich stan sprzed tego remontu. Proszę Państwa, do tego projektu, co nas bardzo cieszyło, też dołożyły się Lasy Państwowe. Tutaj jest pan nadleśniczy. Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Kościerzyna dołożyło się też środkami pieniężnymi. To jest kwota 50 tysięcy złotych. Raz z tego miejsca raz jeszcze panu nadleśniczemu dziękujemy za to. Ja chciałem podziękować wszystkim, którzy brali udział przy realizacji tego projektu, Też wykazali no, swego rodzaju cierpliwość przy jego realizacji, dlatego że tak jak przy każdej realizacji jakieś utrudnienia były, no ale dzisiaj możemy korzystać, myślę, że z dobrej jakości drogi. Miejmy nadzieję, że ona będzie wszystkim nam służyć. Taka jeszcze jedna prośba, chociaż zaprosiliśmy wszystkich przedstawicieli, ale nie widzę tutaj, no, może z racji pogody firm żwirowych, zawsze apeluję do nich o to, żeby ci, którzy korzystają z tej drogi, przestrzegali przepisów prawa, które na tej drodze są. Tam są ograniczenia prędkości, one nie są przypadkowe, dlatego że ta droga ona jest szeroką drogą, ale sami byliśmy świadkami niestety no, takiej jazdy, która najogólniej była trochę mało odpowiedzialna, dlatego apelujemy do wszystkich, żeby korzystając z tej drogi dbali o to, żeby to korzystanie było bezpieczne i z przestrzeganiem przepisów prawa, które na tego typu drogach obowiązują. Także dziękuję bardzo.